Cześć, witam Was w kolejnym haulu z sieciówek i dzisiaj będzie haul z wyprzedaży, pewnie ostatni już w tym sezonie z racji tego, że wyprzedaże nam się kończą, ale na tych ostatnich wyprzedażach możecie dorwać jeszcze naprawdę świetne rzeczy. Ja parę dni temu dosłownie byłam jeszcze na zakupach i udało mi się kupić wszystko to, co sobie zaplanowałam. Mam tutaj na myśli płaszcze zimowe, kupiłam aż dwa, będą też buty i jedna torebka, także zaraz wszystko Wam pokażę. Oczywiście wszystko to, co będę mogła, to podlinkuję na dole. To są rzeczy, których bardzo długo szukałam, także dzisiaj taki rozsądny haul bez żadnych szaleństw i dodatków, które mi nie były potrzebne. I zacznę od torebki, bo mam tylko jedną i torebka to jest taka mała torebusia w kratkę, jak widzicie, bardzo ciekawa, od razu przykuła mój wzrok, jak tylko weszłam do sklepu, ale ona pasuje mi do wszystkich płaszczy i każdą stylizację tak ożywia, bardzo ładnie wygląda. I tutaj zapinacie ją na klips, a w środku ma jeszcze zasuwak, także tutaj jest dobrze wszystko zabezpieczone i jest bardzo, bardzo pojemna. Pomimo że jest taka malutka, ja ją już noszę właśnie od 3 dni i bardzo dobrze mi wszystko mieści, czego potrzebuję, także świetna, jeśli chodzi o te sprawy, bo często te małe torebki są takie twarde i ciężko cokolwiek tam wepchać, a do tej naprawdę można napchać dużo rzeczy. Oczywiście, jak widzicie, ma też długi pasek i to jest torebka z Mohito, ze sklepu Mohito. Tutaj kosztowała ona 19 zł, przeceniona ze stówy, także naprawdę cena też jest świetna, to było minus 80% wyprzedaż i było ich kilka, więc możliwe, że znajdę ją na stronie, to wtedy podlinkuję, tak jak mówię. Także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest futerko. Chciałam coś zimowego innego niż kurtka, ale cały czas mam takie wrażenie, że w czymś takim będzie mi po prostu zimno w zimie. I mimo wszystko kupiłam to futerko. Zobaczcie, ono wygląda tak. Dzisiaj dopiero jak będziemy szli na zakupy, to je pierwszy raz założę. Dzisiaj jest 3 stopnie, więc powiedzmy, że to będzie jeszcze w miarę dobry test dla tego futerka. Ono nie jest super grube, ale nie jest też takie bardzo cienkie jak wiele tych rzeczy sieciówkowych. Tutaj już wątpię, żebym mogła Wam je podlinkować, bo było ich tylko kilka i ono było przecenione z 250 zł na złotych 50 albo 59, coś takiego. Więc naprawdę ta cena jest niska i to jest futerko, które ma po prostu cudowny kolor dla blondynki. Zobaczcie, naprawdę wydaje mi się, że bardzo mi pasuje ten kolor. Zresztą dla brunetki też ono jest w takim bardzo ciekawym, stalowo-błękitnym kolorze, takim baby blue, więc no cudownie będzie wyglądało na zimę. Rozmiar ja mam 34, bo pamiętajcie, że Mohito ma takie te niestandardowe, zawyżone rozmiarówki i jak widzicie, ono jest takie troszkę dłuższe do połowy uda, w ten sposób wygląda. I zobaczymy, czy będzie mi w nim ciepło, czy nie. Tutaj ma takie guziczki jakby ukryte, zapinane na takie, to nie są zatrzaski. No w każdym razie nie widać tych guziczków.
I ono tak sobie wygląda. Także wydaje mi się, że będzie bardzo fajnie wyglądało. Myślę, że na te minusowe temperatury ono się nie sprawdzi, ale nie mamy już takich bardzo siarczystych tych mrozów jak parę lat temu, więc na taką zimę, wiecie, 0 stopni powinno być ok, także bardzo mi się spodobało i stwierdziłam, że za tą cenę mogę sobie na nie pozwolić, bo pięknie, pięknie się prezentuje. I teraz płaszcz, który też nie jest jakoś ekstra gruby, ale na pewno jest grubszy niż to futerko. I teraz przez ostatnie te dni, które były, nosiłam tylko ten płaszcz i było mi w nim naprawdę gorąco. Teraz mieliśmy, słuchajcie, 4 do 6 stopni, bo już mamy taką dosyć ciepłą, no już prawie wiosnę nam się robi na dworze i było mi naprawdę w nim gorąco, więc mam nadzieję, że tak jak będzie chłodniej w taką typową zimę, będzie mi w nim po prostu ciepło. I to jest płaszcz z Bershki. On był jeszcze na stronie, bo ja go właśnie najpierw znalazłam na stronie, a potem pojechałam specjalnie go przymierzyć do sklepu. Zobaczyłam, w jakich sklepach on jest u mnie w mieście, bo macie taką opcję na stronie Bershki, żeby sobie zobaczyć, w jakich sklepach jest dana rzecz. Pojechałam go obejrzeć. Był taki i właśnie chyba był tylko ten kolor w moim rozmiarze, bo ja mam XS, pomimo że noszę S, ale to są mocno oversize'owe płaszcze i polecam Wam brać rozmiar mniejszy, bo S wyglądała źle, bo już wyglądała tak na taką naprawdę wielką. I to jest płaszcz z takiego baranka w kolorze granatu z wielkimi kieszeniami i prezentuje się tak. Ciężki taki dosyć, także no on jest porządniejszy na pewno niż moje płaszcze jesienno-wiosenne, ale no nie powiem, żeby był aż tak gruby jak moja kurtka. Aczkolwiek na razie zdaje jak najbardziej egzamin i mam nadzieję, że w zimie też się sprawdzi, jest bardzo przyjemny i cena tego płaszcza to było chyba 120 albo 130 zł, bo on był przeceniony o 50%, czyli z 200 chyba tam 60 zł. Także ta cena też jest naprawdę atrakcyjna. Bardzo mi się podobają też te ogromne kieszenie i styl tego płaszcza, że on jest właśnie taki oversize'owy jakby. Także bardzo mi się też podoba. Kolejne rzeczy to będą buty. Zakupiłam sobie dwie pary butów, ponieważ już moje botki kończą swój żywot, a jak widzicie, ja uwielbiam botki, jak wiecie, ja bardzo dużo chodzę w tego typu butach i zacznę od butów, które zamówiłam sobie w sklepie e-obuwie. Po prostu przez jakieś 2 albo 3 miesiące siedziałam na necie i słuchajcie, oglądałam te botki wszystkie, które są na e-obuwie. Zastanawiałam się, jaką firmę wybrać i ostatecznie wybrałam firmę Maciejka. Jest to polska firma, która robi buty ze skóry i to są botki, które wyglądają w ten sposób. Jak widzicie, proste, czarne botki.
Ozdobą jest ten zasuwak, który jest tak na ukos tutaj zrobiony i obcas, który jest ozdabiany na srebrno, taki no srebrny, to jest srebrny kolor, bo on na stronie trochę wygląda jak niebieski, ale to jest srebro z czarnym. Obcas może ma z 5-6 cm, więc nie są na tyle wysokie, żeby nie dobrze się w nich chodziło na co dzień, ale jednak zawsze coś podwyższają. I na razie miałam je tylko raz na sobie, więc ciężko mi jest cokolwiek powiedzieć. Strasznie mi ugniatały tu w palcach, bo zobaczcie, one są tak budowane, że one są tutaj troszkę zwężane. Ale zawsze na pierwsze włożenie buty zawsze coś albo mi obcierają, ocierają, zawsze coś jest nie tak, więc na razie nie chcę mówić, że są niewygodne, bo je raz włożyłam. Oczywiście Wam je podlinkuję, bo wyglądają ślicznie i z płaszczem wyglądają bardzo elegancko i tak klasycznie. A czy będą wygodne dalej w dalszym chodzeniu, no to dam Wam znać po prostu, jak je trochę dłużej ponoszę. Kolejna rzecz to są również buty, które znalazłam na stronie answear.com, przez to, że właśnie szukałam tych botek po prostu na przeróżnych stronach. Chciałam, żeby to były trwałe buty, bo co roku muszę kupować botki albo kilka par, a potem i tak pod koniec sezonu one wszystkie się już nie nadają, więc postanowiłam kupić jakieś porządniejsze buty. No i tak szukałam, szukałam tych botków i znalazłam, słuchajcie, tutaj oksfordki, kolejne oksfordki, bo ja już mam oksfordki, uważam, że są to przefantastyczne buty, które mają płaski obcas, są bardzo wygodne, ale Was zawsze coś podwyższają, bo tu jest, zobaczcie, taka duża podeszwa. Nie wiem, ile ona ma, 4 cm i tu się zwęża ku przodowi. I tym razem wybrałam takie szare, klasyczne. Na stronie ten kolor był opisany jako szary, ale dla mnie to jest beżowy, spójrzcie same. No dla mnie to jest beż, jak nic. Wybrałam takie klasyczne te oksfordki bez żadnych dodatków, bo mam już takie z jakąś tutaj aplikacją, z kwiatkiem i jakieś takie różne, wiecie, ciekawsze. Więc wybrałam takie klasyczne, żebym mogła je po prostu nosić. Ja swoje buty, te oksfordki w zeszłą wiosnę nosiłam bardzo, bardzo, bardzo dużo, ponieważ one pasują do wszystkiego. Możecie je na trochę bardziej sportowo, na elegancko, na co dzień, po prostu są genialne. I zapłaciłam za nie, słuchajcie, 60 zł albo 50, też już wybaczcie, nie pamiętam tak na 100% tych cen co do złotówki, ale to nie było dużo, wydaje mi się, że to było około 50 zł i oczywiście je podlinkuję, bo one też były jeszcze. Z tym, że przyszło mi rozmiar 35, a zamawiałam 36, ale myślę, że po prostu one są dobre na mnie, więc myślę, że po prostu taką mają rozmiarówkę, że 35 to u nich jest 36, także od razu Wam mówię. No i tak one wyglądają, to jest jakaś firma Corina, której w ogóle nie znam, bardzo mi się też podobają, także one poczekają sobie do wiosny, ale jak je zobaczyłam, to od razu je wzięłam, bo pamiętam, że swoich Oxfordek też bardzo długo szukałam, żeby miały idealną podeszwę i tak dalej.
I ciężko mi było je znaleźć. Także jak to zobaczyłam, to od razu wzięłam. I dalej jeszcze dwie rzeczy, które kupiłam w Stradivariusie przy okazji. To są już dodatki. Pierwsza rzecz to jest opaska do włosów. I to jest opaska, która ma tutaj taki wzór różowy i granatowy. Jak widzicie, coś takiego. Ja uwielbiam opaski, jeśli mnie oglądacie, to też pewnie o tym wiecie, ale bardzo lubię te opaski, które są materiałowe, takie naokoło głowy, tylko mają drut w środku. Pierwszy raz kupiłam taką typową, typową opaskę. Trochę spróbuję ją założyć, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Wiecie, jak to przed kamerą się ciężko zakłada, ale coś takiego i właśnie ona mi się nie podoba. Niestety tamte opaski, które są takie naokoło głowy zakładane, bardzo fajnie wyglądają, jak taka pin-up, coś takiego, wiecie, ala lata 60. i bardzo fajnie się przy nich układają włosy, natomiast ta, nie wiem, czy ona jest za mała na mnie, ale ona bardzo mi zbiera te włosy tak do tyłu i nie wygląda atrakcyjnie. Zupełnie inaczej się układa fryzura przy tej opasce, no i to mi się niestety nie podoba, także nie będę jej pewnie nosiła na żadne wyjścia. Nie wiem jeszcze, czy ją sprzedam, ale o tym Wam też powiem niedługo, bo chciałabym skorzystać z opcji takiego second handu, który odkupowuje ubrania, ale to może w jakimś vlogu Wam o tym opowiem. Czy będę ją po prostu po domu nosiła, ale ona na pewno nie będzie dla mnie na wyjścia. W sensie po domu, jak na przykład jakąś maseczkę będę robiła, żeby sobie ją założyć. I druga rzecz, którą kupiłam również w Stradivariusie, też za 7 zł, przeceniona z 30 albo jakiejś tam większej w ogóle kwoty, to jest taka opaska, którą mam przy tej torebce. I to jest opaska w paski <laughs> i to jest, jak widzicie, zwykła materiałowa, bez drucika w środku opaska. Ja ją zdejmę, żeby Wam ją pokazać. Ona ma oczywiście mnóstwo zastosowań, możecie ją założyć na szyję, na włosy. Ja ją akurat złożyłam i jak widzicie, ona tutaj ma różne kolory. Możecie sobie ją, którą stroną chcecie rozwinąć. Ja akurat zwinęłam te dwa kolory do środka, a zostawiłam sobie te dwa jakby na wierzchu, bo mi się tak bardziej podobało. Ale możecie z nią różne rzeczy robić. Właśnie ja ją kupiłam głównie też do włosów, że jak mam kitkę, to żeby sobie coś dołożyć do tych włosów, żeby to jakoś fajniej wyglądało. Także coś takiego teraz też jak są wyprzedaże, oni to wyprzedają pewnie jeszcze w ogóle z kolekcji letniej, ale jest bardzo dużo tego, widziałam to w Reserved, widziałam to też w Mohito, właśnie w Stradivariusie, więc możecie coś takiego teraz kupić, bo teraz to właśnie kosztuje 7 zł, a na takich letnich, regularnych kolekcjach to chyba właśnie 29 zł była cena regularna, więc bez sensu. Teraz właśnie warto w coś takiego się zaopatrzyć, bo ten w lecie, wiecie, to bardzo fajnie nadaje takiego charakteru stylizacji, cokolwiek prostego założycie, białe spodnie, biała torebka i coś takiego, i to już ma inny charakter. Dobra, jeśli chodzi o moje zakupy, to to wszystko, jak widzicie, nie było tego dużo. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało z tych rzeczy i oczywiście dawajcie kciuki w górę. I napiszcie mi, czy chodzicie w zimie w kurtkach, czy w płaszczach. Ja do tej pory cały czas chodziłam w kurtkach, chyba od początku swojego życia, ale właśnie bardzo chciałam płaszcz. No i nie powiem, naszukałam się przez całą zimę takiego płaszcza, który byłby ciepły.
Bo cały czas wydaje mi się, że te płaszcze, no że mi będzie zimno w takim płaszczu. Ja jestem, wiecie, zmarzluchem. No ale zobaczymy, czy te płaszcze dadzą sobie radę. Także dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie.